Witam w kolejnym odcinku na kanale Animedii. No i dzisiaj pogadamy sobie na temat Bleacha, a mianowicie kontynuacji, która niedługo się już pojawi. Też oczywiście zahaczę o ten słynny sezon, który wyszedł już kilka lat temu, żeby jednak przedstawić jakąś opinię, żeby ten odcinek miał ręce i nogi i był spójny. Także zachęcam was, żebyście wbili na Discorda Animedii, link w opisie. Jest tam nowa administracja i ogólnie chcemy to wszystko ożywić, więc zachęcam wbić i oczywiście dyskutować. No a my już nie przedłużajmy, tylko przejdźmy do sedna, no i życzę wam miłego oglądania. Na samym początku pogadajmy o tej jedynce, która wyszła już kilka lat temu i stała się już w jakimś stopniu legendarna w tematyce anime i mangi, a w szczególności w Battle Shonenach. Ja powiem tak, ja lubię Bleacha i mam dosyć duży sentyment do niego. Oczywiście widzę wady, o jakich sobie za chwilę pogadamy, ale jednak gdy ktoś dyskutuje ze mną na temat wybielacza, to jestem ogólnie pozytywnie nastawiony. Ale wydaje mi się, że najważniejszym czynnikiem w tym wszystkim było to, jakie było moje początkowe podejście do Bleacha przed seansem. Pamiętam, że dyskutowałem z kilkoma osobami na ten temat, jak ten Bleach wygląda pod względem poziomu, fabuły i tak dalej. No i te osoby mi zawsze mówiły jedną rzecz. Mugi, oglądaj, będziesz się dobrze bawił, są tam niezłe walki, powiedzmy fajne postacie z ładnym designem, ale pamiętaj jedną rzecz. To nie jest One Piece, to nie jest Hunter, to nie jest taki tytuł, który ma niesamowicie rozbudowany świat, gdzie jakieś plot twisty się pojawiają skomplikowane, gdzie na przykład wydarzenie z odcinka sześćdziesiątego może być istotne w sześćsetnym, jak to było w One Piece'ie. Tego tutaj nie ma. Owszem, są wyjątki, ale jednak spodziewaj się dosyć dużej prostoty, gdzie najważniejszymi elementami są walki z ładną muzyką, z niezłym designem, z ciekawymi umiejętnościami, no i w sumie tyle. I takie podejście miałem i wydaje mi się, że dzięki temu też mogłem czerpać z tego tytułu niesamowitą przyjemność, bo autentycznie do sagi z Aizenem to ja niesamowicie się dobrze bawiłem przy tym. Pamiętam, że wątek z Byakują był interesujący, także sama postać Ichigo w jakimś stopniu już była inna. To nie był taki typowy protagonista, który po prostu był głupiutki i lubił jeść, tylko wydawał się dosyć inteligentny i to też w jakimś stopniu było dla mnie czymś dziwnym i czymś wow, więc samą główną postać, tak jak została napisana do pewnego momentu, szanuję i to mocno, bo uważam, że wyróżnia się na tle innych. Poza tym jeszcze miałem coś takiego z Aizenem, jak oglądałem Bleacha, że zaskoczyłem się mocno. To był taki moment dla mnie interesujący. Nie będę dokładnie mówił, o co chodzi, nawet pomimo tego, że owszem, to anime wyszło już kilka lat temu, to jednak nie ma <laughs> sensu o tym mówić tutaj, bo to są wiadomo duże spoilery i może ktoś tego nie oglądał. No ale ten pewien moment, pewnie wiecie, o co chodzi, to było tuż po sadze z Byakują i początek całego wątku właśnie z Espadą i tak dalej. To Była taka sytuacja, która była dla mnie dosyć dużym zdziwieniem i powiedziałem sobie, że ej, jednak to anime też potrafi zaskoczyć. I tak naprawdę do końca całego wątku, gdzie owszem było mnóstwo walk, mm, bawiłem się dobrze. Samo zakończenie było takie sobie. No ale potem przyszła ta ostatnia saga, dla mnie naprawdę ciężka do oglądania. Ja sam pamiętam, że oglądałem to z kumplem, a właściwie wspólnie we dwójkę. Wspólnie we dwójkę w sensie takim, że nie razem oglądaliśmy, tylko obydwoje w tym samym momencie zaczęliśmy swoją przygodę. No i mieliśmy kłopot właśnie z tym ostatnim wątkiem, z tym całym odzyskiwaniem mocy, nie powiem przez kogo. Było to dla mnie dosyć męczące i oglądałem to naprawdę długi czas i nie do końca wspominam tego dobrze. I już wtedy powiedziałem sobie, że było to chyba niepotrzebne, że Bleach jednak powinien się zakończyć szybciej. No ale tak się nie stało, przez co moja ostateczna ocena poszła dosyć mocno w dół. Jednak mimo wszystko dalej w głowie miałem dosyć pozytywne odczucia związane z tą produkcją i miło ją wspominałem. Dlatego postanowiłem sobie dokończyć tę przygodę Shinigami w mandze, w komiksie, bo jak pewnie wiecie, manga jest do przodu i dlatego też powstaje w tym momencie kontynuacja. No i szczerze chciałbym w tym momencie powiedzieć, żebyście czekali na ten sequel, bo dostaniecie coś świetnego, no ale tak nie mogę powiedzieć, gdyż mam duże wątpliwości i obawy, dlatego że przeczytałem mangę i dobrze wiem, co tam się działo. Pamiętam, że podczas czytania najnowszych chapterów, bo tak się składa, że byłem chyba na bieżąco i Bleach jeszcze wtedy wychodził, łapałem się za głowę. Autentycznie nie mogłem uwierzyć, co tam się dzieje. Tite Kubo stworzył dosyć prostego shounena, przez to myślałem sobie, że nie da się tego już spieprzyć, ale ostatni wątek w anime już powolutku mi dawał pewne obawy, a w mandze to się tylko sprawdziło i dostaliśmy jeszcze coś słabszego niż na końcu animacji. I naprawdę ciężko mi się o tym mówi, bo jak już powiedziałem, lubię ten świat, lubię te postacie, ale podczas czytania najnowszych chapterów, bo tak się składa, że byłem na bieżąco wtedy, to łapałem się często za głowę, nie mogłem uwierzyć, co tutaj się dzieje. Nawet zakończenie Shippudena było moim zdaniem dużo lepsze niż to, co dostaliśmy tutaj. Właściwie jeśli chodzi o tasiemce, to uważam, że Bleach dostał chyba najsłabsze, ewentualnie jeszcze Fairy Tail, który od samego początku był dla mnie czymś kiepskim. Owszem, bawiłem się nieźle do pewnego momentu, ale jednak no nie do końca ten świat, ta fabuła do mnie przekonała, ale Fairy Tail też miało fatalne zakończenie. No i powiem wam, że to jest dosyć podobna półka, nie? Pod tym względem, jak można spieprzyć swoje dzieło. Akcja była tak przyspieszana, nie mogłem się w ogóle skupić na, na wydarzeniach z danego chaptera. Pamiętam, że siłą Bleacha zawsze było to, że jak była walka na przykład antagonisty z protagonistą, to zawsze te postacie były sensownie wytłumaczone, ich przeszłość, ich motywy, a tutaj tego nie było. Tutaj była po prostu walka i tyle. Te wydarzenia sprawiły, że moja sympatia spadła, męczyłem się przy tym. Wydaje mi się, że nawet fani Bleacha, tacy mocni, odsuwali się powolutku od tego dzieła, bo czytałem dosyć dużo opinii. Też w tamtym czasie dużo youtuberów na polskim YouTubie tworzyło filmy, hejtowało właściwie to i też nie mogło uwierzyć pewnie, dlaczego tak to się stoczyło. No i właśnie to są powody, dlaczego nie mogę wam powiedzieć, że ej, oglądajcie tę kontynuację, gdyż w jakimś stopniu oszukałbym was i czułbym się z tym źle, bo jednak tak nie mogę powiedzieć. Muszę być obiektywny, muszę stwierdzić fakty, a fakty są takie, że ta saga, która była w mandze, czyli ta święta wojna, z tego co pamiętam, była fatalna. Jednak pomimo tego wszystkiego dalej w głowie mam pewien optymizm, a wydaje mi się, że jest to spowodowane Shippudenem. Możliwe, że jest to w jakimś stopniu naiwne, ale mam nadzieję, że tak będzie. Pamiętam, że niektóre wydarzenia w Shippudenie mi się podobały, a w komiksie nie. Choćby nawet walka Kakashiego z Obito była taka dziwna w mandze, nawet bym powiedział słaba, a w anime, jak pewnie wiecie, stała się legendą. Niektórzy nawet uważają, że jest to najlepszy pojedynek jakikolwiek był. I powiem wam, że też w mojej topce jest, a w komiksie kompletnie mi on nie siadł, był dla mnie dziwny, też w jakimś stopniu przyspieszony, a jednak animacja oddała tego niesamowity klimat. I dlatego wierzę, że pomimo tego, że manga w wielu, wielu miejscach siadała, to anime będzie w stanie to jakkolwiek nadrobić i pokazać coś więcej. Choćby nawet dlatego, że minęło już ileś tam lat od jedynki, od anime i też ileś lat od zakończenia mangi. Dzięki temu też Studio Pierrot może na spokojnie z Tite Kubo przedyskutować to wszystko, zmienić pewne rzeczy i całkiem możliwe, że w jakimś stopniu to naprawić. Nie wierzę, że całkowicie, ale chociaż w minimalnym, na tyle, że człowiek będzie czuł większą satysfakcję podczas oglądania. Mam taką nadzieję, że tak będzie, że jednak studio nie zrobi takiej adaptacji jeden do jednego, bo jeśli tak, to będzie fatalnie. Tylko w jakimś stopniu się zaangażuje mocniej w to, no i wtedy jestem w stanie uwierzyć, że może to nie będzie najlepszy sequel na świecie, ale będzie chociaż przyjemny. Na tyle, że fani Bleacha, a choćby nawet osoby, które sympatyzują z tym tytułem, mają jakieś wspomnienia, tak jak ja, dostaną coś, przy czym będą w stanie się jakkolwiek bawić, że ten czas będzie przyjemnie płynął, że nie będziemy się łapać za głowy, że jednak jakkolwiek człowiek będzie czuł satysfakcję. Mam taką nadzieję, życzę wam tego wszystkiego, ale to już się okaże za jakiś czas. Ja po prostu chciałbym tego. Chciałbym i liczę, liczę mocno na to, że tak będzie i że będę pozytywnie zaskoczony. Dlatego mimo wszystko, mimo tego, że ta manga była jaka była, to dajcie temu szansę. Dajcie temu szansę, a zobaczymy. I możliwe jednak, że człowiek w jakimś stopniu, chociaż minimalnym, będzie zadowolony z seansu. Chciałbym tego i tego, jak już powiedziałem, życzę wam wszystkim. Na sam koniec oczywiście zachęcam, żebyście wbili na Discorda Animedii. Tak jak powiedziałem na wstępie, chcemy go odbudować. Jest nowa administracja, pojawią się nowe kanały, jednak bez was jest to niemożliwe. Wy tworzycie ten kanał i także tworzycie Discorda, więc wbijajcie i zachęcam do dyskusji. Link macie w opisie. To byłem ja, Mugi, no i widzimy się już niedługo na kanale Animedii, także zachęcam, żebyście wbili do mnie. No i do zobaczenia. Cześć!